Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Liliano, ależ tu widoki. Witam Cię i wracam już do domu, coś ugotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi pankacy, choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny, liliano. Zaraz coś upichcimy. Masełko. Co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach ty, elfie łaką, a, a co to? A nowy numer wieści mikołajowych. Liliano? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteś cudowną i kochającą osobą. A tutaj twoje zdjęcie. Chyba już wiem, jak spędzić następne wakacje. Napisali też, że podobno czasami za dużo używasz telefonu. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich. Poznajesz mamusia oraz tatuś. Och, jak oni cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na twój temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była się on naszym gościu. O, czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. Ale o tym może innym razem. Liliano, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy? Liliano, masz już siedem lat, podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Wiem też, że marzysz, żeby zostać youtuberem. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie. Sprzątaj po sobie. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest twoje zdjęcie, co znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. O, a tutaj mam zdjęcie Twojego prezentu. Już nie mogę się doczekać, jak Ci go przywiozę. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za hm? Hmm żeby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Coś się porobiło. Nie wiem, czy coś się Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty, tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane Elwy. Gotowe A idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy Liliano, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy. Sauna Rudolf! Liliano, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do Szybko szybko. A, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym a... O, a co to? Pasażer na kapel? To jestem udatkowany. Aha, is uh -huh. the season to be jolly